Zadanie tekstowe związane z wiekiem. 2 lata temu córka była 6 razy młodsza od matki, a za 4 lata matka będzie 3 razy starsza od córki. Ile lat ma teraz córka? Mimo że pytanie jest o jedną osobę, czyli jedna niewiadoma, czyli x to jest wiek córki obecnie, no to też do wyznaczenia jest jakby przy okazji wiek matki. Będę to zadanie rozwiązywał układem równań, czyli oznaczę drugą niewiadomą, wiek matki obecnie. Można takie zadania, żeby to łatwiej zilustrować, rozpisać w tabeli. No i tak, w tej tabeli będzie matka, córka. No i teraz kiedy? 2 lata temu. Coś tam było, się działo, czyli to tutaj zapiszę. 2 lata temu. Co dalej? Dalej mamy obecnie i za 4 lata jest następna informacja, czyli za 4 lata. No i to w tej tabeli za chwilę uzupełnię tymi literami x, y, czyli niewiadomymi. No i łatwiej mi będzie z tego za chwilę zbudować układ równań, czy jak ktoś woli, może spróbować zrobić jednym równaniem. 2 lata temu. Jeżeli obecnie matka to jest y, a córka to jest x, to 2 lata temu matka miała y minus 2, córka miała x minus 2, a za 4 lata matka będzie miała y plus 4, a córka będzie miała x plus 4. No i 2 lata temu, czyli tutaj to, co mam w tej ramce na zielono, to mam tutaj informację. 2 lata temu była taka sytuacja, że córka była 6 razy młodsza od matki, a za 4 lata matka będzie 3 razy starsza od córki.
No i z tego teraz układam układ równań. 2 lata temu y minus 2, x minus 2. Córka była 6 razy młodsza od matki, czyli matka była 6 razy starsza od córki, czyli jeżeli podzielę wiek matki przez wiek córki, to wychodzi 6, czyli y minus 2 przez x minus 2 równa się 6. Skoro matka była 6 razy starsza, to znaczy, że jeżeli jej wiek podzielę przez wiek córki jest 6. Inaczej mogę napisać tak, y minus 2 równa się x minus 2, czyli wiek matki, wiek córki. I ponieważ matka jest 6 razy starsza, to znaczy, że muszę wiek córki pomnożyć przez 6, żeby otrzymać równość. Za 4 lata matka będzie 3 razy starsza, czyli y plus 4 przez x plus 4 równa się 3. No i mam układ równań. Tutaj też, skoro tu mam wiek matki, tu mam wiek córki za 4 lata, no i żeby było równe, to skoro matka jest 3 razy starsza, to znaczy, że trzeba pomnożyć razy 3. I to jest jakby układ równań inny, który też otrzymam z tego pierwszego, mnożąc obustronnie razy x minus 2, a ten drugi jak pomnożę przez x plus 4, to otrzymam ten układ, który można ułożyć jakby od razu. No i teraz trzeba ten układ równań rozwiązać. Tutaj sobie najpierw uporządkuję, a potem zdecyduję jaką metodą. X minus 2, 6x odjąć 12, y plus 4 równa się 3x plus 12. Czyli y minus 6x równa się minus 2 na prawą stronę, czyli minus 10 i y minus 3x równa się czwórkę na prawą stronę, czyli 8. Pierwsze równanie pomnożę przez minus 1, tak żeby był minus y, w drugim równaniu mam plus y, czyli metoda przeciwnych współczynników. Minus y dodać 6x równa się 10 i y odjąć 3x równa się 8. I dodając stronami mam 3x równe 18, czyli x równe 6. Ile lat ma córka? X. X to jest wiek córki obecnie, czyli to jest odpowiedź do zadania. Odpowiedź: córka ma 6 lat. Ale teraz też przy okazji Jeżeli wyznaczę y, to będę mógł sprawdzić, czy rzeczywiście ta odpowiedź ma sens, czyli podstawiam tutaj za x, y odjąć 3 razy 6 równa się 8, czyli y odjąć 18 równa się 8, czyli y równa się 26. To jest wiek matki. No i teraz sprawdzam. 2 lata temu córka miała 4 lata, bo dzisiaj ma 6, czyli ma 4, matka miała 24. 24 jest 6 razy większe od 4. No i pasuje, bo była 6 razy młodsza. Za 4 lata, dzisiaj ma 6, za 4 lata będzie miała 10, matka ma 26, za 4 lata będzie miała 30. 30 jest 3 razy większe niż 10. Rzeczywiście matka wtedy będzie 3 razy starsza od córki. Czyli w ten sposób jest wykonane sprawdzenie, czy rzeczywiście ta odpowiedź ma sens. Jak najbardziej wszystko pasuje, czyli odpowiedź do zadania córka ma 6 lat.